Eluwina, siema, z tej strony TrueBlue i witam was na kolejnym odcinku z Minecraft Extra. Ogólnie to jest druga próba nagrania tego filmiku, ale pierwsza niestety była do wyrzucenia, bo audio strasznie się krzaczyło i były z tym straszne problemy. I tak, jeżeli oglądacie to we wtorek, 26 listopada, to dzisiaj od godziny 19 do godziny 21 będzie live z Minecraft Extra, na którego wszystkich zapraszam. Kto napisze komentarz live, ten dostanie ode mnie serduszko. Więc tak, komentarz live, dostaniecie serduszko. Ogólnie od ostatniego odcinka skończyłem nasz domek. Tak on się prezentuje. Ogólnie tutaj creeper mi wybuchł, zniszczył dirta, zniszczył loga i ogólnie odbudowałem to. Miałem swojego delfina płetewka, ale niestety zginął. I przerobiłem to na farmę, którą używam. Tutaj zdobyłem własnego żółwia i możecie napisać w komentarzach, jakie ma być imię dla mojego żółwia. Andrzej, Stasiu, nie wiem, jak chcecie. Komentarz z największą liczbą lajków wygra i tak nazwiemy żółwia. A teraz tak. To chcę wam pokazać. Tutaj dwie pary drzwi. Ten na razie tutaj nie mam, a drugie zaraz zobaczycie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecraft Extra, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, suba i komentarz, a ja już wam pokazuję, co się tutaj dzieje. Ogólnie tutaj robię swoje laboratorium, w którym będę robił różnorakie mechanizmy. Tutaj robię swoje, w których będę robił eksperymenty. Będę robił mnóstwo mechanizmów, tylko po prostu czekam, aż odpalą nethery, żeby zdobyć kwarc. Tak jak widzicie, mam tutaj mnóstwo smooth stone'a i stone'a, którego będę przepalał. A tutaj będzie automatyczna krowiarka. Tutaj będę wchodził i karmił krowy do rozmnażania się. A tutaj jest skrzynka, w której będzie lód. A to wszystko. Tutaj tego cave'a, o, które rozkopałem już, ale wymiary, które te docelowo te laboratorium ma mieć wymiary 20 na 20, ale myślę na 30 na 30. Bo mam strasznie przeziębione gardło i po prostu moje gardło jest rip. Tutaj ogólnie jest mój cave, który wykopałem pomiędzy odcinkami. Wykopałem sporo diaksów.
I tak. Zamiarem też odcinka, który wcześniej się nie nagrał, było was oprowadzenie po ekstrze. Bo ogólnie ekstra już się strasznie rozbudowało, dużo osób się przeprowadzało, pozmieniało. Tak. Tutaj mam pillagera, który robi mi jako niewolnik. Sam sobie wsiadł do łódki i siedzi. Nie może wyjść póki... No, normalnie. Teraz tak, jest to jakby pierwszej części. Ogólnie ekstra jest podzielona na jedna tutaj strefa, gdzie ja mieszkam, potem jest strefa, gdzie mieszka Lufer, Mary, tak dalej. Ta strefa mieszka Miko, Dropsik, cała reszta. Tutaj mamy domek Matiego i Tiny. Tutaj Minecraft zrobił TV, twarz Creepera na kaczuszce. Wybuch właśnie im tu Creeper. Tutaj boje zrobił Zeus. Loki się tutaj przeprowadził od Luferka, bo stwierdził, że to, co Lufer buduje, jest po prostu beznadziejne i mu się to nie podoba. Tutaj się przeprowadził, tutaj jest port. Tutaj jest oczywiście piękny dom Zeusa. Tutaj jest domek Minecopa. Tak. Teraz lecimy na pierwszą część wioski, w której mieszka Natek, Neon, Mary, Lufer, Archie, Artur Rossa, najlepszy memiarz na grupie fabularni Luferka. Tak jak już stąd widać, tutaj mamy dom, tam jest dom Luferka, tam jest, a zaraz wam pokażę. To jest dom Artura Rossy. Artur Rossy ma przeogromną swoją posesję. Ja po prostu nie wiem, co on robi pomiędzy, nie wiem, czy on nie ma co robić. Cały czas siedzi na ekstrze i rozbudowywuje. Obecnie jestem sam na ekstrze. To jest w miarę spoko, tylko mam w miarę późno. Jak pewnie tego. Pewnie albo się już pokończyły limity, albo mu się koła. Wiecie. Tak. To jest domek Neonka i K. Zapraszam Natka na kanał, bo u Natka na kanale będą live'y z Ekstry. Na ostatnim live z Ekstry budowaliśmy właśnie Natka domek, więc zapraszam. A tutaj jest Artura Rossy dla Luferka, wielki posąg Luferka. Nie wiem, jak na to Lufer zareaguje. Tutaj tam jest dom Waderka.
Nie wiem kogo, ale ja wiedzieć po prostu kogo, bo po prostu nie wiem, kto tutaj mieszka. Wiem, tutaj gdzieś z tyłu jest domek Waderka. To chyba przepłynąłem źle. Domek Waderka jest gdzieś tutaj. O, się pogubiłem chyba tutaj. Pogubiłem się. Leciutko. Ale chyba to jest domek Waderka. Teraz, bo jest... Tak, to jest domek Waderka. Bo mieliśmy właśnie tam teren Waderka. Napis. Dobra, wracamy do ogólnie naszego domku. Ogólnie chcę wam chcę na dzisiejszym odcinku rozbudować trochę laboratorium Dextera. I w sumie to będzie główny zamiar na ten odcinek, rozbudować te laboratorium Dextera. Ja to nazywam po prostu laboratorium TrueBlue. I tak, każda osoba, która przypnie napisze komentarz laboratorium Dextera, dostanie ode mnie serduszko. Dobra, w sumie ja dopłynę do tego domu. Trochę zejdzie, więc po prostu... Boże, ile jeszcze do tego domku. Do tego domku strasznie daleko, bo w sumie tam na jednym z dalszych ekstra mam jedną z dalszych miejscówek, do których muszę pływać i na przykład jak chcę odwiedzić Natka, to potem muszę właśnie tyle płynąć i to jest straszna katorga. Ale no cóż, trzeba jakoś radzić w życiu. Ale poradzić, no. Dobra, to już popływamy pod domek i spróbujemy się przekraść jakoś, żeby creeper żaden nie wybuchł, bo jak jakiś wybuchnie, to po prostu się załamie. A i ogólnie audio też będzie dużo lepsze teraz w nagraniach, bo kupiłem statyw i właśnie to poprawia audio. O, właśnie. A propos creepera. Jest jakiś creeper nam się zrespił. Weź kuchnia. Wody. Zabija żółwia. Zabił mi żółwia. Poproszę o znicze dla mojego żółwia. Niech spoczywa w pokoju. No cóż. Znajdziemy sobie nowego żółwia. Dobra, lecę się przespać.
Dobra. Teraz lecimy do naszego laboratorium dokończyć. Ale raczej zrobię wam... Dobra. Rozbudujemy to tutaj. Dobra, zrobię wam to, żeby was nie zanudzać, no bo jednak panie żmudne terenu, no trochę was będę po prostu wam tutaj timelapse, widzimy timelapse. Dobra, w sumie laboratorium jest trochę rozbudowane, nie będę was zanudzał. Zrobimy teraz coś innego. Po prostu mnóstwo tego kobla, a ja z tym koblem na razie nie mam co robić. Po prostu to przepalać. Też zastanawiacie się rybki. Rybki właśnie obok domku Zeusa. To właśnie skrzynki, którą zostawił Dropsik. Wyłowił to mnóstwo rzeczy i każdy może sobie je brać. Mówił, bo tak jak mówiłem na tym pierwszym odcinku, no dostałem od Dropsika wędkę, ale no cóż, straciłem ją. Jest mi z tego powodu niezmiernie przykro. Ale no cóż, ją poradzę, nie wiem, nie wezmę z GMA sobie drugiej takiej czy coś takiego. Po prostu będę musiał zdobyć drugą taką.